Codziennie budujemy swoją małą ojczyznę. Kochamy to miejsce, ten maleńki zakątek na tej ziemi. Tak nam przyjemnie, jak czujemy zieloną trawę pod stopami. Pobudza nas dźwięk płynących brzosteckich strumieni, a szum drzew nas inspiruje do działania. Status miasta zobowiązuje. Marzymy o nowych inwestycjach, o promocji i o rozwoju. Marzenia mamy dalekosiężne. I w tym miejscu pragnę podkreślić, że marzymy o inwestycjach różnych, sportowych również. I pragnę podziękować wszystkim za Orlik, którzy dołożyli maleńki przysłowiowy grosik. Pięknie dziękuję. Lista jest bardzo długa, a przytoczenie tej listy będzie jesienią przy oddaniu. Ośmielę się teraz pięknie poprosić, najpiękniej jak tylko potrafię, wszystkich szanownych gości o kolejny maleńki grosik, dorzucenie do wniosku pod tytułem Sala gimnastyczna dla Gimnazjum w Brzostku imienia Królowej Jadwigi, a powiem, że wniosek już jest złożony po raz drugi przez naszego pana burmistrza i takim ciepłym wzrokiem patrzę w kierunku gospodarza naszego województwa podkarpackiego, przedstawiciela rządu polskiego. Tak ciepło patrzę w stronę obu izb parlamentu, Sejmiku Wojewódzkiego i Europarlamentu. Nie proszę dla siebie, szanowni państwo, nie proszę dla tej placówki, ale proszę dla skarbu tej ziemi, dla młodzieży gminy Brzostek i dla dzieci brzosteckich. Malarz, jeżeli przykłada pędzel do obrazu, do płótna, to zawsze w wyobraźni ma ten obraz. I my dziś mamy w swej wyobraźni nasze miasto za dwa lata, za pięć lat, za dziesięć lat. Wierzymy, że to miasto i gmina Brzostek będzie pełna ludzi zadowolonych, szczęśliwych dzieci i młodzieży, pogodnych starszych. A być może powiedzą tak: ach, Brzosteckie, jakie cudne, gdzie jest taki drugi kraj?
Dziękuję za uwagę.